Prawdę mówiąc. Poranna rozmowa Radia eM, Radia eM, Radia eM, Radia eM.
Przed mikrofonem Michał Łosiak oraz
Piotr Zawadzki, tak, witamy bardzo serdecznie.
dziś pierwszego sierpnia obchodzimy osiemdziesiątą pierwszą rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego, a z nami telefonicznie, prosto z Warszawy, powstaniec warszawski Jerzy Zawadzki, pseudonim Mały. Dzień dobry, panie Jerzy.
Witam serdecznie pana i witam wszystkich radiosłuchaczy powstańców Warszawy z osiemdziesiątej pierwszej rocznicy wybuchu powstania.
O.
Jest dzień dzisiaj słoneczny, no i myślę, że też Pan Bóg nas pokropi trochę i wzmocni nasze siły jak w dniu wczorajszym. No dzisiaj nie mówię o powstaniu, bo każdy może sobie włączyć komputer i powiedzieć, dla nas powstańców pierwszego sierpnia to jest dzień bardzo święty, poświęcony zadumie i wspomnienie o tych koleżankach i kolegach, którzy już odeszli na tamtą stronę. No i wczoraj w czasie mszy świętej yy, na pewno była transmitowana, oglądaliście mszę świętą yy, z Placu Krasińskich, gdzie dosięgła nas smutna wiadomość, że odeszła od nas Halina Jędrzejewska, bardzo prezes Związku Powstańców Warszawy. No i dzisiaj się dowiaduję, że kolejna, także było nas dwieście dziewięćdziesiąt trzy osoby na całym świecie. No i teraz dzisiaj to nie potrafię mówić, bo to już to odchodzą.
Panie Jerzy, pan, panie Jerzy, w Kielcach dziś z pewnością piękne uroczystości, w Warszawie oczywiście te centralne, one właściwie trwają już od kilku dni.
Tak, więc ja y, pozdrawiam wszystkich y, Kielczan i tych, co będą y, świętowali dzisiaj w naszym kościele garnizonowym przy, y, przy ulicy Chęcińskiej. Pozdrawiam was serdecznie i życzę, żeby to święto było udane i nie takie sztuczne, tylko żeby prosto z serca wylać to, co jest, a głównym naszym celem to jest uszanowanie i wzniesienie do góry biało-czerwonej flagi, no i powiedzenie sobie Pierwszej rzeczy to modlitwa do Pana Boga, bo Bóg, honor, ojczyzna to jest naszą dewizą. Jeśli chodzi teraz, pyta pan, ja dwudziestego szóstego przyjechałem o czternastej do Warszawy i zdumiony byłem, bo tym zachowaniem warszawiaków. Podchodzili, widzieli, że ciągnę walizkę, więc podlatywano do mnie. Jeden yy, z chłopców złapał tę walizkę, bo widział, że zmierzam do schodów. Zniósł mi, jedna z pań podleciała i mówi, że ona tutaj niedaleko ma samochód i gotowa jest, no szczerość. Tym, co ja się spotykam w sposób codzienny w niedzielę, no i od razu dwudziestego szóstego z marszu yy, podwieziono mnie do telewizji. Yy, możecie to zobaczyć na YouTubie. Byłem z koleżankami, z Haliną Rogozińską i z Janiną Janowską. Także trzy godziny to trwa na kanale tu, YouTube'ów, na y, zero, tak możecie sobie zobaczyć tam naszą rozmowę.
Panie,
No i potem y, następny dzień, następny, no to zadaję sobie pytanie, bo myślałem, że z upływem lat będzie malało y, zainteresowanie powstaniem.
Panie Jerzy, właśnie, właśnie Panie Jerzy, bo, bo chcielibyśmy o to też zapytać, bo rzeczywiście jest was jeszcze na szczęście dużo, sporo, ale jednak musimy się liczyć z tym, że na tą drugą stronę przechodzą też już kolejne osoby, ale to, co my mamy <clears throat> w sercach dla was zawsze, to jest ta wdzięczność nieprawdopodobna za, za tą ofiarę, za to poświęcenie.
No i dziękuję i
I jeszcze...
wręczono mi teczkę imienną ze Stanów Zjednoczonych adresowaną przez szkołę imienia świętego Stanisława Kostki, Kostki Wellington.
Mhm.
Szanowny panie Jerzy Zawadzki, serdecznie pozdrawiamy ze Stanów Zjednoczonych. Dziękujemy za miłość do ojczyzny, z całego serca życzę zdrowia, spokoju i dumy z tego, co pan zrobił dla Polski. No, i tego, no takie serdeczne otrzymałem fotografię od, udzielałem Irlandii, Irlandczykom i też życzenia, no przekazuję wam, bo oni wiedzą wszyscy, że ja jestem z Kielc i napisali tutaj i zdjęcie i wiozę to do Kielc, do Zespołu Szkół Katolickich imienia kostki w Kielcach.
Panie, panie Jerzy, jeszcze, jeszcze jedno takie pytanie chciałbym zadać, ponieważ ym, to oczywiście pan już jest tam od kilku dni.
I
Mieliśmy rok temu okrągłą tą rocznicę osiemdziesiątą, dzisiaj osiemdziesiąta pierwsza. Ym, cały czas jak gdyby myślimy o tym, co się wtedy wydarzyło w kontekście dzisiejszych czasów. Dzisiaj takie też pada pytanie, zresztą ono pada od dawna, w związku z sytuacją, która jest za naszą wschodnią granicą, ale nie tylko, no głównie oczywiście, czyli wojną w Ukrainie. Czy nas, czy młode pokolenie na przykład, ale czy nas wszystkich, jak pan myśli, jako, jako osoba, która w tamtym czasie była, czy nas stać, czy nas stać by było dzisiaj na to, żeby podjąć się obrony ojczyzny?
ja o tym mówiłem.
Czy na przykład bylibyśmy, jak pan uważa, z pana perspektywy, czy to społeczeństwo, które my mamy teraz, byłoby gotowe na to?
Ja, ja teraz właśnie chciałem do tego, ja takie osobiste rzeczy powiedziałem, a teraz właśnie chcę powiedzieć, że wczoraj była uroczysta msza i po tej mszy wsadzono nas w zabytkowe samochody. Mnie się, ja trafiłem Cadillaca, usadzono mnie w takim Cadillacu yy, z, z otwartym dachem. Jechaliśmy yy, z Placu Krasińskich pod grób nieznanego żołnierza i na Placu Zamkowym yy, zatrzymywaliśmy, zatrzymaliśmy się i tam było yy, takie spotkanie ze wszystkimi, którzy przyszli. I w udziale było mi dane, było nas jedenaścioro powstańców i dano mi mikrofon i ja byłem szczęśliwy z tego tytułu, że zacząłem mówić do ludzi i właśnie tam powiedziałem o tym, co niesie. A dzisiaj rano w jednej z telewizji ja już myślałem, że te oceny to są, a tu jeszcze czy powstanie było właściwe, czy niewłaściwe i tak dalej. Ja już myślałem, że to mamy za sobą, a ponieważ mamy tutaj, to odpowiadam. Co byście panowie zrobili na naszym miejscu, będąc na woli, bo mnie się udało z ojcem uciec, jakbyście zdążyli, co byście, bo dzisiaj dedakować tak czy inaczej, to każdy potrafi.
Panie Jerzy, no właśnie, wró- wróćmy...
Ale sytuacja była taka, ja powiem, że proszę państwa, my musimy być zdani na łaskę swojego narodu. Sami. Pamiętacie, jakie były y, zapewnienia, podpisane umowy, to poszło w piasek. Nic to nie znaczyło. Myśmy się bronili sami i dzisiaj, w dzisiejszym czasie, jeżeli żyjemy na tym świecie, to musimy być zdani na własne siły, własną potęgę militarną, własną obronę i myślę, że młodzi ludzie, jakby dzisiaj się stało to, co u nas się stało, to tak samo by stanęli, bo jakby siedzieli sobie tak ładnie w domku i nadal by im wyważono drzwi, wzięto matkę, yy, skatowano, bo stanęła w obronie ojca, którego zabierali. To na pewno nie siedzielibyście z założonymi rękami, tylko byście przystąpili do obrony polskiego domu. I tak dzisiaj należy tak samo postępować.
Panie,
Myśleć po polsku i działać po polsku.
Panie Jerzy, jeszcze na koniec pytanie, jakie jest przesłanie powstańców warszawskich, no szczególnie dla młodych ludzi obecnie?
Dla młodych to jest takie przesłanie, żeby stanęli, zawsze wiedzieli, żeby stać na twardych polskich nogach, myśląc stale o tym, że jesteście otoczeni, otoczeni polskimi rodzinami i macie zadbać o to, żeby myśleć po polsku, działać po polsku i stanąć w obronie Polski wtedy, kiedy zacznie potrzeba, bo będziecie nie bronić siebie, tylko bronić swoich babć, dziadków, matki, ojców i tak dalej. I to jest naszym świętym obowiązkiem. I na dalsze rzeczy to trzeba się uczyć, zdobywać tego, że jak Niemiec zna dwie, dwa języki, to Polak powinien to podwoić, czyli cztery języki.
Tak, panie Jerzy, panie Jerzy, bardzo dziękujemy, bo musimy powolutku kończyć, bo czas rzeczywiście nas goni tutaj, ale bardzo dziękujemy, bo padły te, te, ta odpowiedź na te pytania i Michała, i moje rzeczywiście tutaj najważniejsze, ponieważ moglibyśmy rozmawiać o Powstaniu Warszawskim cały dzień tak naprawdę i co roku to samo, a tu chodziło o to, żeby odpowiedzieć sobie na to pytanie, czy nas stać by było dzisiaj na to, co wy zrobiliście wtedy.
Tak. Zawsze musimy być świadomi. Stać by było, stać by było.
No właśnie, żeby to głośno wypowiedzieć, żeby to poczuć, tak?
Na pewno stać by było, tylko, tylko duma, duma Polaka i duma zawsze jest w sercu polskim.
Bardzo dziękujemy, panie Jerzy.
Trzeba tylko tą dumę wynieść i wyrzucić z siebie.
Panie Jerzy, jeszcze piękne, Michale, po, pozwolisz tylko, bo jeszcze, jeszcze tylko chciałem powiedzieć, że tak, że, że dzisiaj oczywiście bardzo dużo się w stolicy dzieje, u nas też, natomiast jest bardzo ważny koncert też wieczorem, koncert niezakazanych piosenek powstańczych i tam rzeczywiście cała Warszawa wtedy przybywa na, na plac Piłsudskiego, tak, bo to, to chyba tam będzie.
I tymi słowami, tak.
Tak, tak, no mam tam już zapewnienia.
Tak, i, i będzie niesamowite śpiewanie.
Niesamowite i tak dalej. Ja chciałem, jeśli pozwolicie, złożyć i życzenia i pozdrowienia z Powstańczej Warszawy dla naszych żołnierzy, dla pana dowódcy Agnieszki Sarny i Wosia, rzecznika prasowego dziesiątej Świętokrzyskiej Brygady. Oni są na stale naszymi przyjaciółmi i chciałbym, żeby w Kielcach w ten dzień były wywieszone biało-czerwone flagi i żeby uszanować to święto. I jeśli to jest możliwe, to powstańców było w Kielcach trzydziestu siedmiu. W tej chwili jest Kazik w Sandomierzu i Andrzej prawie już setki dochodzi w Kielcach i ja jestem drugi. Żebyście w miarę możliwości Urząd Miasta i wojewódzki posiadają adresy i telefony, żebyście ich pozdrowili i tak samo od Kielczan, od wszystkich mieszkańców, nawet i przez radio, bo oni słuchają.
Bardzo pozdrawiamy.
Przyłączamy się oczywiście do tych, do tych pozdrowień.
Prześlijcie im pozdrowienia.
Panie Jerzy, musimy już niestety, niestety kończyć. Bardzo serdecznie dziękujemy za te słowa. Również wszystkim powstańcom dziękujemy za tutaj w imieniu całej redakcji.
Dziękuję.
Na pana ręce przekazujemy podziękowania za, za wasz wysiłek powstańczy, za, za wszystko, co robicie i za tą pamięć, którą przekazujecie na co dzień również. I to tyle, jeśli chodzi o naszą dzisiejszą rozmowę.
No i chciałem, tak,
Pamiętajmy, dziś
Dziękujemy, panie Jerzy.
ja chciałem
osiemdziesiąta pierwsza rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego. Panie Jerzy, jeszcze na koniec jedno zdanie.
Jedno zdanie, tak, bo musimy już kończyć.
jedno zdanie. O czternastej spotykam się z harcerzami na apelu międzynarodowym. Będą tam skauci z Wielkiej Brytanii, Australii i tak dalej. Czy mogę w imieniu waszym i całej społeczności Ziemi Świętokrzyskiej pozdrowić harcerzy z Kielecczyzny z waszego radia?
Oczywiście, że, te, że tak, panie Jerzy, tutaj jakby przekazujemy, przekazujemy pozdrowienia również właśnie dla harcerzy, którzy też przekazują tą pamięć o Powstaniu Warszawskim, co jest niezwykle istotne. Panie Jerzy, niestety tutaj czas nasz antenowy nie jest z gumy. Ja mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy w naszym radiu i szerzej opowiemy o Powstaniu Warszawskim, o tym, jak ta pamięć jest przekazywana. Przypominamy właśnie, że dziś osiemdziesiąta pierwsza rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego o godzinie siedemnastej, czyli w godzinie W zawyją syreny w całym kraju, w tym również w Kielcach i w Warszawie. W Warszawie, z którą łączyliśmy się tutaj Z panem Jerzym Zawadzkim, powstańcem warszawskim, pseudonim Mały Pan Jerzy. Dziękujemy serdecznie za rozmowę.
Dziękuję i do zobaczenia w Kielcach.
Do zobaczenia, do usłyszenia.
Do zobaczenia.
Wszystkiego dobrego. Dziękujemy bardzo.
Prawdę mówiąc. Poranna rozmowa Radia M. Radia M.